W poprzednim odcinku.
No, uwaga.
Do tyłu, do przodu, do tyłu, tak. No gadaj, a nie kurwa ty.
Pan Edward zniósł dzielnie jedną porażkę, ale kolejna awaria to już za wiele.
Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy drugi i ostatni dzień koszenia kukurydzy. Także dzisiaj trochę tak w biegu zaczynamy. Z racji, że mam trochę czasu, to trochę pomogę tutaj y, ubić sąsiadowi. Bo generalnie zestawy są te same, tu się za dużo nie zmieniło, zmieniła się sieczkarnia i od razu uprzedzając pytania, sieczkarnię załatwił nam Krzychu i on też tutaj pełni dzisiaj rolę naszego kombajnisty. Pole jest bliziutko, także można jeździć na spokojnie, nie trzeba się tutaj nic spieszyć. O, otworzę sobie szybę jeszcze. Dzisiaj co najważniejsze, bez żadnych przygód, póki co. Miejmy nadzieję, że tak zostanie. Bo naprawdę zależy mi, żeby to było już dzisiaj skoszone i można by się wtedy brać za coś innego. Idziemy jeszcze, zobaczymy, jak mu tam idzie.
Możesz nogę, że pryzma dobrze ubita, ciągniki się nie zapadają.
O właśnie, trzeba pokazać, jak pryzma w trzynastce wygląda, bo troszeczkę wyglądało to inaczej niż w późniejszych farmingach. Tutaj koła się zapadają całkiem praktycznie. To może będzie lepiej na trzydziestce tam widać. W ogóle Krzychu nam użyczył swoją trzydziestkę dzisiaj do filmu, więc zaraz wam tam pokażę co i jak. To jest sprzęt porządny. Taka trzydziestka to rzeczywiście tutaj dużo ubije w porównaniu do tej osiemdziesiątki. Dobra, bo zaraz pewnie będę musiał tam podjeżdżać, także powrzucam wam tu jakieś przebitki.
Akcja koszenie kukurydzy u znajomego.
<laughs> Fidget spinner.
<laughs> Dosłownie.
Dobra, to jeszcze okryjemy tę pryzmę na koniec.
O.
I elegancko. Trochę dziwna tekstura coś jest tutaj. No ale mniejsza z tym. Także akcję mamy skończoną. Myślę, że to będzie na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.